Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Polish Spirit U S A. Słuchajcie, dzisiaj taki odcinek, no nie mogę powiedzieć, że bardzo na długo na niego czekałam, ale czekałam na powrót do mojej szkoły, a tutaj mowa o Pitt Community College. Chciałabym się bardzo z Wami podzielić moimi doświadczeniami. Słuchajcie, tydzień temu był mój pierwszy taki bardzo żywy znowu powrót do szkoły. I było ekscytująco, było troszeczkę niespodzianek, pewie, pewnych zmian, ale to już za chwilę. Zobaczycie właśnie ten mój pierwszy dzień, a później będzie takie podsumowanie, trochę powiem o tym moim college'u, o tej edukacji, jaka ta była moja ścieżka, żeby się w ogóle dostać do takiego college'u, no i przede wszystkim, co to właściwie jest ten community college. Dobrze, kochani, nie będę tutaj za bardzo przedłużać teraz, tylko zobaczcie ten mój pierwszy dzień i drugi dzień w moim college'u.
Down like this.
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true.
Dzień dobry, mamy czwartek, mój pierwszy dzień w szkole. Jestem bardzo chora, także pierwszy dzień jest nieciekawy. Słuchajcie, Mariusz mnie obudził w ogóle, że już jest dziesiąta. Ja mam na jedenastą zajęcia anatomię w budynku Mary and Williams. Ale czegoś nie poknociłam, ale chyba nie. Także jedziemy super szybko teraz. Chyba złamię wszystkie zakazy drogowe. Ale nic, jedziemy do tej szkoły, trzeba zaliczyć no pierwsze zajęcia, żeby opuścić to trochę źle. Ja bym chciała poznać tą nauczycielkę tak, wiecie, osobiście, bo ona wysłała wszystkim studentom, którzy zaczynają z nią jutro klasę, dzisiaj klasę, przepraszam, a, takie, że ta, ta, ten przedmiot, ten kierunek, ten, ta klasa jest dosyć ciężka, że trzeba poświęcić od sześciu do dziesięciu przynajmniej godzin tygodniowo na to, na ten przedmiot. Jeżeli nie, to weźcie pod uwagę rzucenie tej klasy w tym tygodniu. Ja mówię, wow, huhu, no to grubo, nie wiem. Boże, jak ja mam głos. A jak co powiem jej, że ja się źle czuję, to co mnie wywali pewnie, bo wiecie. No nic, odezwę się do was już przed szkołą chyba. Słuchajcie, dojechałam nieźle. Mariusz, e, przy, wiecie co, jechał wczoraj autem, nie zatankował. Jestem na samym tym, A, limicie, że tak powiem. Nie wiem, nie wiem, czy mi potem auto odpali. Byłam na jednej stacji, stacja zamknięta, byłam na drugiej stacji, nowa stacja, jeszcze nie otwarta, masakra. A teraz ja nie wiem, w ogóle mam poszukać numer jeden zero jeden sto jeden, to jest ta klasa, w której mam a, mieć tą anatomię. O mój Boże. Wiecie co, nie wiem, czy pamiętam wszystko. No nie ma co dużo gadać, ale szczerze, chyba każdy wie, że anatomia jest ciężka. <laughs> Jezus, ale najgorsze, co mieliśmy przejść z tą babką, co przeszliśmy, z tą doktorką, to jest w sumie pani doktor, to mówi, że no powiedziała o tych wszystkich, słuchajcie, zasadach teraz. To jest tak, nie wiem, w ogóle egzaminy będziemy pisać właśnie w domu. Musimy mieć komputer, musimy mieć dobre podłączenie, musimy pokazać przed podejściem do tego testu, że nic wokół nas nie ma, nic nie mamy na nogach, nic nie mamy na rękach, nic nie mamy na ścianach i na podłodze również też nie. Mamy sobie ściągnąć aplikację na telefon, odpowiedzieć na kilka pytań i pojawi nam się takie zielona badge, coś takiego jak kod, barcode, wiecie, o co mi chodzi. I jeżeli się pojawi zielony, to musimy nauczycielce to już w następnym tygodniu pokazać jej, żeby móc wejść do klasy. Normalnie, ale nic, później wam opowiem. Słuchajcie, ja muszę jechać teraz zatankować auto. Opowiem wam więcej pewnie później w domu, jak się poczuję troszeczkę lepiej. Dzień dobry, dzień dobry. Witam was, słuchajcie, drugi dzień, drugi dzień. Drugi tydzień się zaczął szkoły. Postanowiłam, że wam jeszcze dogram to, bo dzisiaj mam angielski i słuchajcie, mam tylko jedyną klasę z tego, co wyszło angielskiego, z tego względu, że COVID, przez kowida, czyli wszystko jest, no, ukrojone. Że będę dwa razy w szkole. Chodzi mi tutaj o fizyczne bycie w szkole, ale niestety ja muszę jechać, bo za pół godziny zaczynam zajęcia. I wiecie co? I po tym, jak wam dogram, niestety nie mogę właśnie w klasach nagrywać, ale wyjaśnię, co to w ogóle ten community college, bo myślę, że ja nigdy nie wyjaśniałam wam, tylko mówiłam do college'u, a do tu do college'u, tam do college'u. No więc y, będzie taka trochę posiadówa i pogadamy trochę o tej edukacji. Dobra, słuchajcie, nie tracę czasu, muszę już jechać, jest super gorąco, jeszcze tylko chciałam wam pokazać, ach, nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale słuchajcie, przed zajęciami mam coś, musiałam taką, Musiałam taką aplikację ściągnąć, jak się nazywa PitSafe. Mam odpowiedzieć na pytania i jeżeli się będzie świecić właśnie ten, ten taki barcode, barcode to jest barcode, no wiecie, o co chodzi, ten kod na zielono, to mogę iść. W każdym bądź razie nie wiem, jak ja się odnajdę, tak szczerze mówiąc, tak wszystko jest inaczej, ja nie wiem, tak okrojone. Przede wszystkim ten kontakt z nauczycielem przez tego kowida. Zajęcia polegać takie online, internetowo. Nie wiem, dla mnie to jest super, coś nowego, coś dzikiego, coś, co nie wiem, czy ja to tak łatwo przy, przyswoję, no nie wiem. Okej, jesteśmy już na kampusie. Mój kampus niedługo będziecie bardzo dobrze znać. Słuchajcie, jestem w tym budynku, będę mieć angielski. Szukam klasy sto czterdzieści dwa. No. Także życzcie mi powodzenia. Dziękuję, do zobaczenia. Okej, to po angielskim. Babka powiedziała nam wszystko, tylko tak w takim skrócie, co będziemy robić, jakie mniej więcej papiery będziemy pisać. E, format zmieniamy na tym angielskim, a, bo to jest angielski sto dwanaście z M L A na A P A. Mam złą książkę, to już wiem. Będę musiała chyba, nie wiem, jutro podjadę do tego bookstore i będę musiała niestety, ale wymienić sobie. Oprócz tego muszę jeszcze jedną książkę wziąć, która, a, której nie było wtedy ostatnim razem. Dobrze, kochani, to my się spotkamy w domu.
Jeżeli ktoś z Was właśnie się zastanawia, co to jest ten college, jaką jest szkołą, jakie są warunki przyjęcia do takiej szkoły, do tego tak zwanego college'u, to zaraz Wam powiem, jednak chcę, żebyście mieli na uwadze to, że ja będę bazować jedynie na Północnej Karolinie, czyli dokładnie to, z czym ja się spotkałam, z czym ja się, z czym ja miałam styczność, co doświadczyłam, jeżeli chodzi tutaj o Północną Karolinę. Ponieważ w Stanach Zjednoczonych jest tak, że są, są jakby prawa stanowe i słuchajcie, to co, jakie ma warunki, jakie ma wymogi na przykład dany college tutaj w Północnej Karolinie, to nie oznacza właśnie, że będą takie same te warunki przyjęcia w innym stanie. Jaką jest szkołą ten college? College jest szkołą, ja bym powiedziała, określiłabym to jako pomaturalna, ale to nie jest jeszcze uniwersytet. Jest to tak pomiędzy, pomiędzy tymi właśnie dwoma jakby szkołami. Nie wiem, czy to dobrze wyjaśniłam, ale tak ja właśnie to widzę, bo wcześniej jak ja przyjechałam, to ja myślałam, że to jest zwyczajnie, zwyczajnie szkoła średnia. A więc, yy, jakie są warunki przyjęcia do takiej szkoły?
Warunkiem takim głównym przyjęcia do college'u jest posiadanie ukończenia szkoły średniej, czyli jak ukończyliście sobie technikum, tak na moim przykładzie, ja ukończyłam technikum, zdałam maturę w Polsce, to ja już miałam tak jakby prawo ubiegać się o to, żeby uczyć się właśnie w tym college'u. College jest uczelnią wyższą, można dużo, macie duży, bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o przedmioty, to już Wam mówię, bardzo duży, bardzo duży, z czym ja właśnie miałam problem, bo ja wiedziałam, ja chciałam zawsze, słuchajcie, być pielęgniarką, ale później jest taki fajny przedmiot, który pokazuje Wam jakby te wszystkie, powiedzmy, kierunki, ale chodzi, chodzi o te medyczne, bo ja oczywiście marzę o tym, żeby kiedyś pracować w szpitalu albo właśnie w jakiejś klinice, żeby komuś pomagać. I zawsze w mojej głowie było to, odkąd zaczęłam pracę w Szkocji, w domu opieki, że ja chcę pomagać ludziom. I tak właśnie byłam ukierunkowana. No ale miałam właśnie taki przedmiot, który mi pokazał różne też inne kierunki, co było fajne. Słuchajcie, profesor przychodził na lekcji i na przykład powiedział: hej, ja uczę na przykład medycyny nuklearnej, więc posłuchajcie, o czym właśnie jest ten przedmiot. I tym sposobem, słuchajcie, niektórzy, o, o, ja chyba chcę iść na medycynę, na przykład medycynę nukleara, nuklearną. U mnie było troszeczkę inaczej. Ja właśnie wiedziałam, że chcę iść na pielęgniarstwo, ale y, mój college również oferuje bardzo krótkie treningi i moim takim treningiem było właśnie E K G. I w ciągu trzech, trzech, czterech miesięcy, chyba maks, maks chyba trzy miesiące, trwał ten kurs E K G. Spodobało mi się to, wiecie co, uczenie o sercu, fascynuje mnie w ogóle serce. No i zmieniłam tak zwany mój major here, major, yy, który właśnie z pielęgniarstwa zmieniłam sobie na yy, to właśnie cardiovascular sonography, czyli sercowo-naczyniowa ultrasonografia. Strasznie ciężko jest, jak to się musi tak przetłumaczyć. No. <clears throat> Jaką jest właśnie zaletą nauka w takim college'u? No samo to, że proponują Wam dosyć takie krótsze te jakby, jakbym powiedziała, stopnie nauczania, czyli dwuletnie, dwuletnie kursy możecie zrobić pielęgniarstwa. I to się kończy tak jakby, tak jakby licenc-, licencjatem pierwszego stopnia, bym powiedziała, ale w każdym bądź razie absolwenci, które ukończą college, uzyskiwany jest tytuł zawodowy.
I co jest fajne, jeżeli chcecie na przykład dalej kontynuować swoją naukę i na przykład skończyć właśnie na doktoracie, to również te wszystkie klasy, które bierzecie, mają swoje kredyty i one się później liczą, jeżeli chcecie iść na przykład rozpocząć już naukę później na uniwersytecie. Następną rzeczą, która jest właśnie bardzo fajna, jeżeli chodzi o college, jest o wiele tańszy niż uniwersytet. Ja mm, nie wiem, czy jesteście ze mną długo, czy może tutaj jesteście po raz pierwszy, ale ja, mnie się tylko udało właśnie zrobić dwa semestry, bo pod koniec pierwszego semestru zaszłam w ciążę z moją ostatnią córeczką, Oliwią, i miałam bardzo silne mdłości. Ten ostatni semestr to była po prostu rzeźnia dla mnie, bo ja cały czas, no, chciało mi się, wiadomo, co mi się chciało. Uff, jak sobie to przypomnę, to naprawdę było tragicznie, ale tak czy siak, no, musiałam wtedy zakończyć, przystopować z moją edukacją i, i wrócić już, słuchajcie, tak po macierzyńskim. Teraz Oliwia właśnie pierwsze dni już jest w żłobku. No i musiałam, słuchajcie, przystopować. Teraz był powrót, co jest jeszcze następnym bardzo fajnym plusem, to możecie ubiegać się o pomoc finansową. Pomoc taka finansowa jest dla wszystkich, którzy właśnie chcą się uczyć i jak widzicie dla tych międzynarodowych studentów również. Ja otrzymałam z FAFSY sześć tysięcy i pół, sześć tysięcy niecałe pięćset dolarów na te dwa semestry i słuchajcie, to są pieniążki, które dostajecie i nie musicie ich zwracać. I ten tytuł zawodowy, o którym mówiłam, on się tutaj nazywa Associate, Associate Degree of Art, Science i tak dalej, i tak dalej. A jak było, słuchajcie, ze mną? Ja chciałam Wam właśnie teraz opowiedzieć, jak było ze mną. Ja tutaj przyjechałam, ja oczywiście skończyłam tą maturę yy, i nie myślałam, że tak w sumie zaraz pójdę się uczyć, ale postanowiłam właśnie podjąć tą edukację. I jakie to były dla mnie? Dla mnie, dla takiego typowego yy, obcokrajowca, yy, te warunki przyjęcia. No to słuchajcie, ja musiałam przede wszystkim przetłumaczyć swoje dyplomy, czyli te świadectwa, te moje maturalne, ale i to oczywiście przez przysięgłego tłumacza to musiało być, ale to nie był jeszcze taki duży problem. Ten mój college prosił jakby, nie to, że on się skontaktował z moją szkołą, ale poprzez, poprzeze mnie ja musiałam skontaktować się z własną swoją szkołą, żeby moja pol- szkoła w Polsce, technikum, wysłało te oryginalne dokumenty tutaj do szkoły. Czyli rozumiecie, jeżeli ja miałam swoje oryginały, ja miałam przetłumaczone te świadectwa, mimo to oni oczekiwali tak jakby z Polski taki trans, transkrypt, tutaj mówią, y, że polska właśnie szkoła przesłała im ten mój, to ukończenie mojego świadectwa albo właśnie takie, yy, takie zaświadczenie. Tak, Iwona ta i ta uczęszczała w tym i w tym roku i ukończyła y, szkołę, otrzymując świadectwo właśnie ukończenia szkoły średniej. Poza tym ja, słuchajcie, jestem tutaj na zielonej karcie, tak zwanej na, y, ja mam ją na co dziesięć lat sobie odnawiać mogę. Ja oczywiście musiałam to też okazać. Jest takie coś jak insurance swój, taki numer ubezpieczenia, jakby tutaj każdy powinien mieć obywatel właśnie takie, taki właśnie ten, ten numer ubezpieczenia i to musiałam właśnie też podać. I jest dużo, dużo właśnie takich papierkowej roboty. Następną rzecz, czym byłam bardzo przerażona, ale to naprawdę byłam bardzo przerażona, to było to, że musiałam podjąć się egzaminu, zanim rozpocznę naukę. Czyli rozumiecie, okej, witaj, cieszymy się, że będziesz studentką, ale musisz iść na egzamin. Ten egzamin składał się z języka angielskiego i z matematyki, czyli słuchajcie, on się zaczynał bardzo banalnie, na przykładzie matematyki, czyli było dwa plus dwa, <laughs> dosłownie takie coś było. Potem ułamki, potem jakieś inne zadania, aż po prostu wyżej, wyżej i wyżej. I mm, czułam się bardzo niepewnie z matematyką. Myślałam, że angielski pójdzie mi lepiej, a wyszło, słuchajcie, zupełnie odwrotnie. Z matematyki, bym powiedziała, poszło bardzo dobrze, bardzo dobrze, a niestety z angielskim y, miałam pewne problemy. Bo jak ja to mówię, jak czasami się śmieję, to mm, ten angielski to nie jest tak, że jest pytanie i odpowiedź i tam, słuchajcie, musicie przeczytać pewien tekst i na przykład, yy, no powiedzmy, Ola ma kota i pytanie jest, jak miał na imię od Oli brat. I naprawdę musicie wgłębić się w ten tekst, żeby po prostu całość gdzieś tam pomiędzy wyrazami zrozumieć to sedno tego tekstu, że tak powiem. No i przy tym przykulałam. Musiałam wziąć na samej drodze mojej angielski, nie pamiętam tego jednego angielskiego, ale klasę angielskiego, potem wziąć angielski sto jedenaście i teraz robię angielski sto dwanaście, czyli to jest ostatnia moja klasa. I słuchajcie, jak sobie ja wybrałam właśnie, aha, jeszcze wracając do tego oczywiście egzaminu, to nie, nie polega ten egzamin na tym, że zdasz albo oblejesz, absolutnie nie. To się nazywa placement test, czyli ma ci zagwarantować miejsce w college'u, tylko że w odpowiednim miejscu, czyli ma y, określić twój poziom właśnie znajomości matematyki, znajomości y, tego języka angielskiego, bo Wiecie co, jakby was dali na przykład do jakiejś, powiedzmy, nie wiem, fizycznej klasy, nie wiem, jakaś kwantowa matematyka, no to no ja to chyba bym, nie wiem, chyba dwóch dni nie przeżyła przy takiej matematyce na pewno i to tylko określa poziom, tak żeby student czuł się komfortowo i żeby właśnie pogłębiał swoją wiedzę w takim college'u, w tym takim zbalansowanym stopniu. Czyli tak, ktoś sobie wybierze powiedzmy medycynę nuklearną, dostajecie, wchodzicie sobie na stronę college'u i akurat u mnie w college'u jest tak, że ym, patrzcie na ten academic programs, akademickie te programy, które są i na przykład właśnie no ta y, nuklearna medycyna albo radiografia, albo te całe M R I, czyli rezonans magnetyczny. Słuchajcie, dużo takich naprawdę fajnych przedmiotów jest i powiedzmy, jak już wybraliście sobie, jesteście pewni, pewni, że chcecie się kiedyś uczyć na ten major, żeby ten był major, na przykład ta nuklearna medycyna, to wchodzicie właśnie na tą stronę internetową Pitta i tam macie kurikulum, gdzie Wam objaśnia, jakie Ty musisz właśnie wziąć klasy, żeby później, jak zdobyć, zdobędziecie te wszystkie właśnie kredyty, bo każda klasa ma swój kredyt i na przykład, powiedzmy na, na, na nursing, czyli na pielęgniarstwo, potrzebujecie sześćdziesiąt dziewięć kredytów. Każda klasa, powiedzmy, ma tak, słuchajcie, standard taki jest trzy kredyty w takim college'u. Max to spotkałam się z anatomią jedną, która miała pięć kredytów, ale to jest max. Jeżeli chcecie być studentem takim full time i właśnie ten full time dostaje tą zapomogę taką pełną sześć i pół tysiąca dolarów, to musicie mieć, wziąć klasy, które no w sumie w takim totalu mają te dwanaście kredytów. I teraz pewnie myślicie, czy jest tam właśnie ciężko w takim college'u, czy, czy nie. Słuchajcie, bym powiedziała tak i nie. Co jest fajne, tutaj nauczyciele bardzo, bardzo pomagają. Nie wiem, jak jest w Polsce, jak ty pokażesz siebie z bardzo dobrej strony, w sensie, że yy, no, robisz notatki, yy, patrzysz się na nauczyciela, wiesz, wiecie, i, i te właśnie notatki słuchasz, yy, starasz się, że widzi, że masz chęci. Czasami wiadomo, nie idzie tak, jak powinno, yy, to nauczyciele sobie to bardzo cenią i zawsze tylko podnieść do góry. Nie ma czegoś takiego, a że ciebie zgnoję, yy, bo nie wiem, bo jesteś taki i taki. Nie, absolutnie. I to jest właśnie bardzo miłe. Zawsze, powiem Wam, od samego początku właśnie się bałam tych nauczycieli, a okazało się, że naprawdę no taka miła niespodzianka była. Bardzo, bardzo tak mile się zaskoczyłam. Także mówię, ten college ma dużo właśnie takich przedmiotów fajnych, gdzie dla mnie było właśnie problemem, bo ten właśnie ten jeden przedmiot, który pozwala właśnie poznać te inne przedmioty, To ja mówię, Boże, mnie chyba medycyna nuklearna się podoba, mnie chyba się podoba ten medical assisting, mnie się to, to, tamto. No ale trzeba było jednak się określić. Oczywiście swój major w trakcie nauki możecie zmienić, ale słuchajcie, jak dostajecie właśnie tą taką listę, jakie wy klasy musicie wziąć, żeby kiedyś się właśnie szkolić w tym na przykład nuklearnej <laughs> medycynie albo w tym pielęgniarstwie, to musicie pod uwagę wziąć właśnie, że możliwe będzie, że weźmiecie akurat nieprze-, niepotrzebny przedmiot. Słuchajcie, na przykładzie, ja chciałam pielęgniarstwo, miałam wziąć biologię sto sześćdziesiąt trzy, anatomię, ale mi pani powiedziała, hej, weź biologię sto sześćdziesiąt osiem w tym semestrze, a w drugim sto sześćdziesiąt dziewięć. To będzie cię kwalifikować, jeżeli zmienisz zdanie na to pielęgniarstwo albo właśnie na to cardiovascular sonography. Bo gdybym wzięła na przykład biologię sto sześćdziesiąt trzy i później zmieniła, nie, nie, ja chcę pielęgniarstwo, ja chcę być pielęgniarką, no to prócz tego, prócz tego ciężkiego przedmiotu, tej anatomii, to sto sześćdziesiąt trzy to naprawdę jest cięższa, cięższa niż ta sto sześćdziesiąt osiem, to jeszcze bym musiała wziąć właśnie tą sto sześćdziesiąt osiem. No to słuchajcie, aha, no to było takie lepsze wyjście. Co jest fajne, bardzo fajne jest, dostajecie przez pierwsze dwa semestry takiego advisora, czyli macie takiego doradcę i on wam pomaga wam w tym, jak właśnie zarejestrować się na te klasy, jak na przykład czegoś nie wiecie, nie jesteście pewni, wiecie, jest dużo nauczycieli i mówię, teraz tylko przez ten COVID to jest tak wszystko okrojone, dużo właśnie tych klas jest online i nie wiem, czy mi się to tak do końca podoba, nie wiem, zawsze mi się podobało to pójście fizyczne do szkoły, do klasy, widzieć, wiecie co, ludzi uśmiechniętych. Teraz przez te maski nie widać, kto się nie, nie widać tych emocji, wiecie co, jest tak wszystko właśnie okrojone. Pamiętam te semestry fajne, gdzie były no, dużo imprez, malowanie dyni, jakiś truck przyjeżdżał z jedzeniem, z jakimiś lodami. My mieliśmy właśnie taką klasę też, która miała pomóc, ma pom- pomagać studentom, żeby odnieśli sukces w tej edukacji w koledżu. I my szliśmy, babka powiedziała, nasza profesorka, chodźcie, idziemy właśnie na lody, bo teraz podają lody. No i super, czy te na święta były ym, brzydkie swetry, wiecie, ugly sweaters, y, co tam ubiera, ja, ja miałam od Mariusza, wzięłam taki fajny bardzo sweterek, bardzo, bardzo fajny klimat, mi się podoba. Nawet ja się tak, wiecie co, odmładzałam trochę, jak byłam e, wśród, no, takich młodych ludzi, e, gdzie mają właśnie pełno, e, pełno energii, pełno energii i jak ja tak byłam przy nich, ja mówię, ja też mam pełno energii, ja też potrafię. I ja bym powiedziała, że mnie idzie nawet dobrze, ale teraz właśnie mam pewne takie wątpliwości, nie wiem jak to będzie Nauczyciela to jedynie, nie wiem, no przez kamerkę. Wcześniej można było iść do biura, porozmawiać, co tutaj robię źle, jak napisać ten papier, jak napisać ten esej. Profesor, pani profesor, sobie z tym nie radzę, nie zapamiętam tej terminologii czy coś. No, było inaczej. Kochani, będę kończyć tym. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, słuchajcie, ja mogę poświęcić po prostu tak zwyczajnie jeden odcinek, taki konkretny. Mało tego, mój mąż studiuje teraz, znaczy no, skończył studia na uniwersytecie tutaj East Carolina University i to jest bardzo dobry uniwersytet i on może Wam opowiedzieć, bo on miał inne doświadczenia. On tutaj w ogóle przyleciał jako taki właśnie na wymianę, na wymianę chyba studencką. Dobra, kończę. Jeżeli Wam się podobało, słuchajcie, to napiszcie mi komentarz, zasubskrybujcie. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to proszę dajcie mi znać. Naprawdę ten college jest fajny i temat to jest rzeka. Już mam gardło zdarte, idę się czegoś napić, no i będę składać ten odcinek. Buźka, pozdrawiam Was serdecznie, pa!